Witaj w kolejnym odcinku naszego pompowego serialu. Dzisiaj chcę Ci opowiedzieć o pompie N K. To taka królowa, ba, Kleopatra wśród pomp do studni kręgowych. A skoro mówimy o Kleopatrze, to wiecie, że pierwsze studnie prawdopodobnie pojawiły się właśnie w Egipcie, Mezopotamii i Palestynie, czyli tam, gdzie szybko rozwijała się cywilizacja. Rosło zapotrzebowanie na wodę, a tej wody nie było na powierzchni. Zwykle trzeba było jej szukać bardzo głęboko. W Egipcie kopano studnie na około osiemdziesiąt metrów, a rekord tamtych czasów padł na Saharze, gdzie poszukiwano wody nawet na głębokości stu osiemdziesięciu metrów. No dobrze, mieli studnie, ale jak wydobywali wodę z takiej głębokości, jeśli nie mieli pomp? Początkowo ludzie czerpali wodę ręcznie. Nabierali ją do wiadra, które spuszczane było na łańcuchu lub sznurze do wody. Potem pojawiły się kolejne usprawnienia. Na przykład żuraw, czyli drąg umocowany na słupie po środku, który działał jak dźwignia. Wiadro spuszcza się na tyczce do studni, a potem stosunkowo łatwo wyciąga do góry. Później łańcuchy z czerpakami napędzano kołem deptakowym albo kieratem. Kolejną innowacją był kołowrót, czyli wałek z twardego drewna, na przykład grabu, zabezpieczony po obu stronach obręczami z żelaza. Wzdłuż osi wałka robiono otwór na żelazny pręt wygięty na końcu w kształt korby. Pręt mocowano w bocznych słupach. Nad tym mechanizmem często budowano daszek, żeby zabezpieczyć studnię przed opadami. Dzisiaj wodę podają nam na szczęście elektryczne pompy. Choć pewnie jak patrzycie ostatnio na rachunki za prąd, to zastanawiacie się, czy nie trzeba będzie wrócić do czerpania wody żurawiem albo za pomocą kieratu. Zanim to zrobicie, zastanówcie się nad wyborem energooszczędnych pomp Pedrollo. Od razu Wam powiem, że do studni kręgowej najlepszym rozwiązaniem są pompy N K. Dlaczego? Ponieważ nie potrzebujesz już niczego innego. Te pompy mają wbudowany płaszcz ochronny, który zapewnia chłodzenie silnika. Zwykła pompa głębinowa zastosowana w studni kręgowej będzie wymagała zewnętrznego płaszcza chłodzącego. A połączenie dwóch urządzeń to zawsze dodatkowe komplikacje i koszty. Pompy N K są bardzo wydajne. Mogą podawać nawet do stu sześćdziesięciu litrów na minutę, ale nie musisz przepłacać za wydajność, której nie potrzebujesz. Do wyboru masz osiemdziesiąt, sto dwadzieścia i sto sześćdziesiąt litrów na minutę. Dlatego te pompy sprawdzą się w domu, na budowie, w gospodarstwie czy sadzie. Są też przystosowane do pracy w trybie ciągłym S jeden, więc nadają się również do dużych systemów nawadniających.
Pompy N K mają imponującą wysokość podnoszenia do dziewięćdziesięciu pięciu metrów, a nawet w pustynnym Egipcie wystarczyło osiemdziesiąt metrów, żeby dotrzeć do wody. Przebijają inne pompy odpornością na piasek, co w studniach kręgowych jest kluczową sprawą. N K mogą tłoczyć wodę o zawartości piasku nawet do stu pięćdziesięciu gramów na metr sześcienny. Jak wszystkie pompy Pedrollo, N K są trwałe i bezawaryjne. Oto kilka dowodów. Silnik posiada zabezpieczenie przeciwko przeciążeniowe. Wałek jest zbudowany z wysokiej klasy stali A I S I czterysta trzydzieści jeden. Obudowa silnika ze stali A I S I trzysta cztery, a pompy z silnikiem jednofazowym dodatkowo są wyposażone w pływak zabezpieczający przed pracą na sucho. Dodajmy do tego podwójne uszczelnienie mechaniczne odgrodzone komorą olejową i mamy pompę na długie lata. Dlatego nie boimy się dać na tę pompę trzyletniej gwarancji. Kleopatra by lepiej tego nie wymyśliła. A na koniec mam do Ciebie pytanie. Gdybyś był egipskim faraonem, która cecha pompy N K przekonałaby Cię do zakupu i instalacji w studni na pustyni? Napisz odpowiedź w komentarzu. Najciekawsze nagrodzimy naszą pompową niespodzianką.